Pytanie jest takie, proszę powiedzieć, czy agenci Państwa biura aktualnie pozyskują nowe oferty do sprzedaży? W jak ostatnich miesiącach zauważyliśmy wzmożoną inflację, ludzie ma-, masowo wycofują pieniądze z lokat bankowych i chcą ratować oszczędności, kupują mieszkania, domy, działki. Można powiedzieć, że ta sytuacja to marzenie dla pośredników nieruchomości, natomiast coraz częściej moi pracownicy spotykają się z odmową sprzedających odnośnie podjęcia współpracy. Klienci wystawiają mieszkania na sprzedaż w cenie dosyć wysokiej i tak poprzez wzmożony popyt sprzedają przewartościowaną nieruchomość, często do dwóch tygodni od momentu wystawienia. Z tego właśnie powodu właściciele nieruchomości często decydują się na sprzedaż prywatną i nie mają motywacji do podjęcia współpracy. Coraz trudniej jest podpisać umowę z wyłącznością. Rynek jest bardzo nagrzany. Jak sobie poradzić, żeby przybywało ofert? Pozdrawiam. Hmm, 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 hmm. To jest dobre pytanie i chyba znowu też najlepiej jest odpowiedzieć na nie historią z życia wziętą, porównać jakieś czasy. Był taki okres, to w różnych miastach, w różnych rejonach kraju i też na różnych typach ofert występowało w różnym okresie. W Warszawie była, był to ostatni kwartał, czy też właściwie od wakacji, od września, sierpnia, września dwa tysiące szóstego roku do grudnia. To w innych miastach było na przykład to zjawisko mniej więcej wystąpiło, o którym zaraz powiem, na przykład z rocznym opóźnieniem, no nieważne, to jest, co wtedy się stało. Wtedy stało i co było w ogóle powodem tego zjawiska? No więc stało się to, że najpierw był kryzys w roku dwutysięcznym wywołany tym, że nasza władza miłościwie nam panująca postanowiła schładzać gospodarkę, obcięto dostępy do kredytów, no różne się rzeczy działy, co spowodowało, że na rynku nieruchomości nagle wymarł popyt, spowodowało też wiele bankructw deweloperskich, spowodowało też, że deweloperzy przestali no i budować nowe, nowe osiedla, no bo po co, jak mieszkania stały, całe bloki mieszkaniami, dla nabywców to był świetny moment, bo mógł wejść, kupić mieszkanie i dostać je, dostać od ręki, zasiedlać, nie musiał czekać tam dwa lata na wybudowanie. No i skoro tak się stało, no to wiadomo było, że po pewnym czasie, jak deweloperzy przestali budować nieruchomości, no to po pewnym czasie wyprzedadzą to wszystko, co mieli w magazynach i nie będzie podaży nowych no, ofert, a podaż nowych ofert w deweloperstwie, no to przecież trzeba je wyprodukować. No, załóżmy ten cykl produkcyjny dwa lata mniej więcej trwa. I co się stało? Potem nagle w dwa piątym, szóstym roku banki zaczęły rozluźniać politykę kredytową, dawać kredyty, wypłynęły pieniądze na rynek i na taki rynek bez ofert. Stało się to, że nagle w sierpniu, co jest zwykle miesiącem wakacyjnym, już zaczął się ruch na mieszkaniach, na ofertach, a potem między wrześniem a grudniem dwa tysiące szóstego w Warszawie ceny mieszkań wzrosły trzykrotnie. Trzykrotnie. Ludzie zawierali umowę przedwstępną, po czym ją we wrześniu na przykład, po czym ją w październiku wypowiadali, mówili nie, nie sprzedadzą i zawierali nową umowę przedwstępną z ceną dwukrotnie wyższą. I potem jeszcze chcieli w lipcu, w listopadzie zrobić to samo. Taka, taka była dynamika wzrostu cen nieruchomości. I co wtedy mogli zrobić pośrednicy? Szczerze mówiąc, nic. No, jeżeli jest klientom łatwo sprzedawać te nieruchomości, bo jest parcie ogromne i on wrzuci na rynek tę ofertę, wrzuci na rynek ten właściciel i po prostu zaraz ma kupujących, to on po prostu nie potrzebuje zapłacić pośrednikowi. To jest zupełnie naturalne, nie ma się co dziwić. My wtedy, w tamtych czasach też żeśmy cierpieli na brak ofert nowych. Natomiast, ponieważ myśmy mieli zwyczaj pracy na wyłączność, to powiem, przez ten kwartał <laughs> wyprzedaliśmy magazyn do zera. Nawet takie nieruchomości, które trzy lata nie mogliśmy sprzedać, więc po tej panice, po tym okresie takiej paniki dostaliśmy pieniądze, które spoczęły na koncie, no i prawie zero ofert. Potem było tak, bo to jest też ważne, co było potem. Potem było tak, że jeszcze w styczniu jakieś transakcje, ale już coraz mniej z rozpędu się zawarły, a potem było pięć miesięcy bez transakcji, bo znowu kupujących nie było, bo te ceny wywindowały się tak wysoko, że potem one po prostu musiały spaść i spadły, musiały dojrzeć też oczekiwania ludzi, a potem przyszedł rok dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, który był kolejną falą i znowu to padło po wywaleniu się banku i po tej aferze z, z bankami, czyli taki był kryzys. Dlatego tutaj no przykro, ale ja nie mam rady przy rynku nagrzanym, bo pośrednicy cierpią. Jeżeli pan uważa, może warto skupować nieruchomości, ale jeżeli pan uważa, że popyt jest wzmożony, nie wiem na jakim rynku pan pracuje, zresztą to wszystko jedno, że, popyt, że wzmożony popyt i nieruchomości z wydają się przewartościowane, no to po prostu trzeba założyć, że ta sytuacja, jeżeli tak faktycznie jest, to ta sytuacja za jakiś czas minie, bo faktycznie widać, że ludzie wycofują pieniądze z lokat i chcą kupować za gotówkę, ale też jest taka prawda, że niektórzy mają pięćdziesiąt tysięcy na koncie, a żeby kupić mieszkanie, to trzeba mieć na przykład czterysta tysięcy albo trzysta pięćdziesiąt, jakiś sensowny, ale kupię mieszkanie, no i co? Będę chronił swój majątek przed inflacją, okej, dobrze, zarobię coś na najmie, zawsze więcej niż te zero w banku, okej, dobrze, to jeżeli kupiłem za gotówkę, bo jak kupiłem za kredyt, to to może być różnie. Przykro mi, że tutaj nie udzielę odpowiedzi, która jest złotym środkiem, ale po prostu no, w takich sytuacjach, kiedy rynek rośnie w górę i ta jest taka panika, znaczy nazwijmy to panika, nie wiem, dzisiaj chyba nie ma, nie nazwałbym tego paniką, ale jest takie parcie na te ceny. Na, na pewno dzisiaj sytuacja nie, nie jest aż tak paniczna, jak była w dwa tysiące szóstym roku, ale przy rynku drożejącym, wtedy kiedy jest łatwo sprzedać mieszkanie, nic dziwnego, że osoby sprzedające mniej chcą korzystać z pośrednictwa i to po prostu jest jeden z dopustów tej branży i tak to należy przyjąć. Gorzej będzie potem, jeżeli jest taka górka, bo po takiej górce zawsze następuje stagnacja, następuje spadek cen, a spadek cen jest dlatego, że nie ma dla odmiany kupujących. Wtedy sprzedający się proszą, weź, sprzedaj moje mieszkanie i pośrednikom puchną portfele nieruchomości, natomiast nie ma kupców i to jest chyba gorszy, gorszy moment. No przykro mi, że nie udzieliłem odpowiedzi pewnie satysfakcjonującej, ale z rynkiem się po prostu nie wygra. W pośrednictwie warto jest się nauczyć jednej rzeczy, że czasami zdarzają się sytuacje, zmiany rynkowe po prostu, na które pośrednik nie ma wpływu. I te pieniądze, które zarabiamy, to warto mieć zawsze jakieś pieniądze odłożone na górce i za-, odpowiedzieć sobie na pytanie, czy stać mnie na przykład na to, żebym przeżył pół roku bez obrotu w ogóle. Bo takie sytuacje w pośrednictwie też bywały, czy tam poś-, obrotu w ogóle, czy obrotu no tak niskiego, że nawet na koszty biura nie potrafił zarabiać. No i takie rzeczy były, o tym się wiele, wiele firm przekonało, dużych i małych, i one często wyciągnęły wnioski właśnie z tamtego poprzedniego kryzysu, jak się przygotowywać, te starsze firmy, żeby pamiętać, że takie sytuacje się zdarzają i po prostu, no dobra, żyjemy, przeżyjemy, poczekamy i wrócimy na ten rynek wtedy, kiedy on będzie lepszy, bo zawsze po dołku <laughs> będzie górka, a po górce dołek, takie jest życie.